Radiowy Przegląd Prasy. Komentują Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.
Dobry panie Wojciechu.
Dzień dobry, panie Andrzeju. Dostaliśmy list i po uszach rzekomo za nasze pretensje do zakazu wejścia do lasu. Słuchacz pisze, że zakaz wejścia do lasu został wprowadzony przez to, że gówniarzeria robiła sobie ogniska i imprezki, bo kluby mają zamknięte. I doinformować się proszę, jak państwo wyrażają opinię z panem Rudnikiem. Las jest trochę zbyt duży, żeby był objęty patrolem, a potem pan pod koniec listu mówi o Kampinosie. A przecież wspomniałem ja o tym, że jeżeli to jest uczęszczana ścieżka w Kampinosie albo ogólnie park narodowy, to warto zrobić zakaz. Natomiast inne lasy, daleko od miast, gdzie gówniarzeria nie spotyka się, nie powinny być objęte zakazem. No, między Bydgoszczą a Koszalinem te wszystkie lasy, proszę pana, na cholerę tam jest zakaz wejścia, no.
Przeczytałem to i zadziwiłem się, że słuchacz używa takiego argumentu o gówniarzerii. No, ma rację w tym, że gówniarzeria chodzi do lasu i tam sobie robi, nie wiem, ognisko, proszę pana, grilluje i się spotyka w gronie większym niż dwie osoby, teraz dozwolonym gronie. Ale też sobie pomyślałem, że ci leśnicy, którzy tak się chwalą, proszę pana, że mają chłady, że znają każde drzewo w tym lesie i tak dalej, i tak dalej, mogliby sobie z tą gówniarzerią poradzić, a nie zamykać lasu przed ludźmi, którzy rzeczywiście idą tam trochę złapać oddechu od tego koronawirusa, tej psychozy całej, która się tutaj pojawiła, stresów i tak dalej, i tak dalej. Więc absolutnie,
No wiem i o tym mówiliśmy, żeby stosować zdrowy rozsądek, a nie po prostu na wszystkich lasach zakaz zawiesić, no idiotyczny. No to leśniczy właściwie powinien decydować, a nie ministerstwo.
no ale
Mogło być ogólnie zalecenie z ministerstwa: chłopaki, pozamykajcie lasy w tych miejscach, gdzie młodzież z miasta ucieka i tam robi burdy, no ale innych już nie zamykaj leśniczy drogi na wysuniętej placówce w Borach Tucholskich, gdzie by się nawet przydał czasami jakiś człowiek, który przejdzie.
do rzeczy, czyli do koronawirusa, bo tego tematu nie da się uniknąć i byłoby dziwne, gdybyśmy o tym nie rozmawiali. Po pierwsze, to jestem zaniepokojony o pana, bo w Stanach Zjednoczonych, proszę pana, ta epidemia tak się rozpleniła, Że ofiar jest tyle, że każdego dnia napływają takie komunikaty o kolejnych tysiącach, o ofiarach śmiertelnych, proszę pana. Nowy Jork narażony, okręty szpitalne płyną, brakuje miejsca w szpitalach. W społeczeństwie najbardziej rozwiniętym, tak można chyba określić Stany Zjednoczone, do czegoś takiego doszło.
Tak.
No nie ma ratunku przed tym, a pana ulubiony prezydent, czyli Donald Trump, proszę pana, na początku lekceważył to, a teraz trochę mu rura zmiękła, tak bym to nazwał.
Nie, to nie wiem, kogo pan słucha, ale to wszystko po kolei nieprawdy są. Trzeba rozumu używać, jak państwo będą wiadomości oglądali, bo dziennikarze najwyraźniej nie używają rozumu. Już prostuję. Otóż Trump nie lekceważył od samego początku, nie wiem skąd ta złośliwa informacja. Otóż on był pierwszym na kuli ziemskiej, który wprowadził zakaz lotów. I zrobił to wcześniej i wtedy był wyśmiewany, że toczy jakąś wojenkę swoją prywatną z Chinami. On był pierwszy, który zrobił kwarantannę Ameryce, zamykając loty z Europy i z kolejnych innych krajów. Więc mówienie, że lekceważył, jest nieprawdą i są na to w sieci dowody. Proszę sobie posłuchać innych polityków, którzy kiedy zamykał granice dla samolotów, pukali się w czoła. Gubernator Nowego Jorku i mer Nowego Jorku zachęcaliby na festiwal chiński normalnie iść sobie i nie przejmować się, życie ma trwać normalnie, bo to w ogóle nie jest zaraźliwe. W czasie, gdy Trump zamykał loty.
To ja nie wiem, czy to jego tłumaczy Donalda Trumpa, no to w takim razie Stany Zjednoczone bardzo źle się przygotowały do tejże epidemii, bo wyprzedziły już Chiny, Włochy w ponurej statystyce zakażeń koronawirusem.
Proszę policzyć sobie, ile osób mieszka we Włoszech, plus Hiszpania, plus gdzie tam jeszcze w Europie macie epicentrum i dodać te wszystkie przypadki, a potem po drugiej stronie rachunku postawić 330 milionów Amerykanów. To, że w liczbach bezwzględnych przypadków w Ameryce jest i będzie więcej, wynika z tego, że mamy do czynienia z ogromną populacją. Liczymy procent od 330 milionów i policzmy procent od tych milionów w Europie i wtedy nam wyjdzie.
Panie Wojciechu, specjaliści wyliczali właśnie, biorąc pod uwagę liczbę ludności, ale zostawmy to, bo tutaj byśmy musieli dywagować bardzo dużo na temat tych liczb, ale taki widomy znak tego, że coś nie zagrało w Stanach Zjednoczonych, to jest pojawiająca się, rosnąca lawinowo liczba osób zgłaszających się jako osoby bezrobotne po zasiłki, proszę pana, do odpowiednich służb, nie wiem jak one się w Stanach Zjednoczonych nazywają. Ponad 3 miliony osób w przeciągu kilku dni się zgłosiło.
To jest dobry sygnał, że działa kwarantanna. Nie poszli po kryjomu do roboty, żeby ocalić swoje czeki, tylko zrobili dokładnie to, o co prosiła ich władza. Zostańcie w domu. Władza jest od tego, żeby w takiej drastycznej sytuacji wam pomóc. Zgłoście się przez internet na listę bezrobotnych, jeżeli z powodu zarządzeń rządowych nie możecie iść do pracy. I dlatego tyle osób się zgłosiło. To nie jest, że to bezrobocie rośnie, bo coś, ekonomia źle działa. No, rząd powiedział siedzieć w domu i ludzie w związku z tym tracą pracę i w związku z tym zgłaszają się na bezrobocie. To nie jest epidemia zorganizowana przez Amerykanów dla samych siebie, tylko zorganizowana przez Chińczyków dla świata. Obojętne czy celowo, czy przez indolencję chińską i przez ukrywanie informacji od listopada.
Zostawmy Stany Zjednoczone. Wspomniał pan o kwarantannie, o niewychodzeniu z domu.
Zostawmy, wróćmy do Polski.
To jak określić, jakim mianem określić człowieka, który mówi, że wybory prezydenckie 10 maja muszą się odbyć? Ja bym znalazł jedno określenie. Idiota, który naraża wielu ludzi na chorobę albo na śmierć. Nie sądzi pan? Pan by jak określił takiego gościa?
Proszę pana, musiałbym go popatrzeć na niego, może bym określił nawet mocniejszym słowem. To jest bardzo
No to ja panu mówię, to prezes Prawa i Sprawiedliwości, który w wywiadzie radiowym kilka dni temu ogłosił wszem i wobec, że wybory 10 maja mają się odbyć. No i niech pan sobie wyobrazi sytuację, że przedstawiciele samorządów lokalnych zgłaszają się z wielu miast w Polsce, że u nich się wybory nie odbędą, bo nie ma takiej możliwości.
Tak.
Ludzie nie chcą pracować w komisjach, boją się i tak dalej, i tak dalej. To wicemarszałek Sejmu mówi, wie pan co? W tych samorządach, gdzie się nie zgadzają na wybory, wprowadzimy komisarza. Panie Wojciechu, to jakiś faszyzm się zaczął w naszym kraju.
Uwaga, władza ma tylko tyle siły, ile naród jej da. Dopóki naród słucha władzy, to za komuny to ćwiczyliśmy też, to władza władzę ma. Ale przychodzi taki moment, kiedy naród mówi, a czniam to, wsadźcie mnie do więzienia, rób ta ze mną co chce ta, nie będę tego słuchał przepisu. I teraz mogą se próbować wysyłać komisarzy, ale jak nie będzie chętnych na komisarza, nie będzie chętnych, żeby się zgłosić do lokalu wyborczego, nie będzie ludzi, którzy pójdą głosować, to władza władzę traci, bo to jest władza bez wyrazu praktycznego. I to jest moim zdaniem głupi pomysł, że się wprowadza tę ustawę, tam tarczę i poprawki kolejne do niej i zwołuje się 400 w jednej okrągłej sali, a jednocześnie na mszy może być tylko 5 osób w kościele tego samego rozmiaru i też okrągłym, w Nowej Hucie na przykład. Więc proszę pana, władza powinna ogłosić stan wyjątkowy, przesunąć termin wyborów. Jestem tego zdania, żebyśmy się teraz zajmowali tylko Wyjściem z choroby, przejściem choroby. Przygotowywali się na atak choroby. W Polsce liczba zarażonych nie wiemy jaka jest, bośmy nie przebadali całej populacji. Tylko wiemy, że wzrasta liczba przypadków wykrytych, bo się zgłosił ktoś, a ilu jest takich, co chodzi albo w domu siedzi z katarkiem, nie wiemy tego. Tym się powinniśmy zajmować, a nie kampanią wyborczą i nie wyborami.
Wojciechu, też jestem tego zdania. Uniknął pan określenia, ja powiedziałem, że to idiota, proszę pana, apeluje, no ogłasza, że te wybory powinny się tego 10 maja odbyć. Tu w Koszalinie jest...
Proszę pana, uniknąłem z jednego powodu. Otóż ja musiałbym panu przebić kartę. Pan rzucił wałka, ja musiałbym rzucić króla. A król już by nie przeszedł przez mikrofon radiowy, tylko by trzeba wypikować. No, to jest działanie nieroztropne i bardzo wredne, jeżeli sobie chłop zdaje sprawę z tego, co robi i prze na siłę do wyborów.
Panie Wojciechu, tak, ale powiem panu...
To jest działanie wredne, to jest odbieranie narodowi prawa wyborczego, bo wiadomo, że w tej sytuacji wygra władza. Mało pójdzie, pójdą zdyscyplinowani z PiS-u, PO zbojkotuje i tak dalej, uczestnictwo będzie niskie, bo ludzie się nie będą chcieli zarażać, albo wybory się nie odbędą, proponują korespondencyjne wybory. To jest dopiero okazja do przekrętu, odbieranie listów. Po cholerę ludzie mają na pocztę chodzić niepotrzebnie z kartką wyborczą.
Jest.
Moja mamusia jest zdyscyplinowana, w związku z tym pójdzie karnie do wyborów, bo uważa, że trzeba, odkąd demokrację w Polsce wprowadzono. No więc to jest zapędzanie ludzi w chorobę. Poprzez niepotrzebne wydatki i operacje. Teraz każdy grosz ma iść na inne rzeczy, a nie na wybory.
To, że pana mama by musiała iść na pocztę, to pół biedy, narażałaby tylko siebie, ale gdyby nie poszła na pocztę, to do niej by musiał przyjść listonosz, czy ktoś inny z dokumentami, później je odebrać i tak dalej, i tak dalej, więc już kilka osób byłoby wmieszanych w ten proceder, tak to określę, proszę pana.
Proszę pana, jak pan jest chory, to pan nie idzie do roboty, to pan różnych rzeczy nie robi.
Panu
I teraz jak cały naród jest chory, to z niektórych rzeczy czasowo rezygnujemy do czasu wyzdrowienia. Wybory są teraz niepotrzebne. Mamy władzę jaka jest i niepotrzebne nam jest zamieszanie z wymianą stołków. Teraz mamy się zająć przechorowaniem choroby.
to się wydaje łatwe do zrozumienia, jest logiczne to, co pan mówi, więc ten facet, którego ja określiłem mianem idiota, nie myśli logicznie o sprawach ważnych dla całego kraju, a wręcz przeciwnie, z cynizmem, proszę pana, wysyła Polaków na niebezpieczeństwo. Stawmy to tak.
To też źle świadczy o całym jego gabinecie, że nikt tam się nie zbuntował przeciwko prezesowi i nie powiedział, panie prezesie, nie, nie, w tej sytuacji ja, minister zdrowia, mówię panu nie. Ja, premier Mazowiecki, mówię panu nie. Ja, prezydent Duda, mówię panu nie. Ja nie chcę wyborów wygrać w taki sposób, że nikt nie pójdzie do głosowania i wszyscy będą przez następne 5 lat mówić do mnie, że piastuję stołek, który zdobyłem oszukując w karty.
Ale wokół niego są tacy ludzie, którym zależy na tym, żeby być blisko koryta, bo wiedzą, że jak podskoczą temu nadprezesowi, to stracą stanowisko. Członkowie Ich rodziny też stracą, bo zostali wsadzeni tam dzięki nepotyzmowi właśnie też na inne ważne. I to są tchórze, którzy znaleźli się w pobliżu prezesa, w gronie tych, którzy decydują wspólnie z nim, a raczej decydują na podstawie tego, co on powiedział. Ale wracamy, proszę pana.
Jeżeli ktoś z tej grupy nas słucha, to uwaga, takie sytuacje to jest też okazja. Tak jak prymas Wyszyński, wkrótce święty, powiedział władzy komunistycznej, która mogła go wywieźć do Moskwy, do Gułagu, zabić, różne rzeczy zrobić. Zamknęli go na 3 lata do więzienia bez wyroku. Mówiło się, że internowany jest. Powiedział non possumus. Postawił granicę. Ani kroku dalej. Już więcej się przed wami nie cofnę. I to jest okazja dla kogoś w okolicach Kaczyńskiego, dla kogoś we władzy, dla kogoś, kto się z premierem nie zgadza, żeby stanął, skorzystał z okazji i powiedział nie, non possumus. I wtedy władza traci władzę i dostaje ją w ręce ktoś inny.
To czekamy, panie Wojciechu, może ktoś taki się pojawi. Z taką nadzieją zostaniemy. Zobaczymy, jak za tydzień wyglądać będzie sytuacja, ale jeszcze wracamy do tego, co się dzieje w Polsce. Tutaj pan mi przesłał tym razem kilka takich informacji bardzo bulwersujących na temat tego, co się dzieje w kontekście koronawirusa. Jedna jest taka. Lekarze mają milczeć. 20 marca Józefa Szczurek-Żelazko, wiceminister zdrowia, rozesłała do krajowych konsultantów medycznych pismo, w którym żąda od nich zakazania konsultantom wojewódzkim wyrażania w mediach opinii związanych z epidemią COVID-19.
Pani Szczurek-Żelazko być może nie chce bałaganu i może miała dobre intencje, aczkolwiek głupie, bo ja uważam, że potrzeba nam jest więcej informacji i to szczegółowych, czyli od wojewódzkich konsultantów, od szefów szpitali, od szefów oddziałów.
No.
Kto tylko może, powinien produkować informacje pod warunkiem, że prawdziwe i je rozgłaszać. Od tego też mamy internet. A pani Szczurek powinna się zajmować zbieraniem tych różnych informacji z terenu i wyciąganiem z tego wniosków dla całego państwa. Więc nie mniej mowy, tylko więcej mowy, więcej wiadomości, więcej wyrażania opinii w mediach i wszędzie.
To taka demokracja, jak pani Szczurek chce zamknąć usta konsultantom wojewódzkim, panie Wojciechu, to daleko do wolności prasy, wolności wypowiedzi, dostępu do informacji. Następny fragmencik, który pan mi przesłał. W całej Polsce lekarze, ratownicy, pielęgniarki, pielęgniarze, jak również salowe zostali w obliczu epidemii pozostawieni sami sobie. Brakuje im absolutnie elementarnego sprzętu ochrony osobistej, przez co w swej pracy są nieustannie narażani na zakażenie koronawirusem. Luksusem bywają nawet maseczki z fizeliny, zwykły płyn do dezynfekcji, taki sam jak ten, którego Polacy bezskutecznie poszukują na stacjach Orlenu, nie mówiąc już o specjalistycznych ubraniach ochronnych. Koniec cytatu. I teraz dodam, nie wiem, czy pan widział w Stanach taki obraz, jak nasz prezydent w fabryce Orlenu, nie wiem jak to nazwać, jakaś rozlewnia płynów, błogosławił rozlewanie płynu dezynfekującego w 5-litrowych pojemnikach. On się miał natychmiast pokazać w stacjach benzynowych Orlenu. Ja jeżdżę codziennie koło stacji Orlenu i tam od momentu, kiedy to ogłoszono, że ten płyn będzie, Wiszą takie duże kartki. Na tych kartkach jest napisane, że płynu do dezynfekcji brak, oczekujemy na dostawę. Od tego dnia, kiedy prezydent przyklepał to wszystko. I tutaj też między innymi w tej notatce się pojawia, że brak tego płynu jest. Picuring totalny, wie pan?
Co się robi, co mężczyzna robi w takiej sytuacji?
Totalny.
Gdyby Duda był bardziej męski w swoich zachowaniach, to nie chodzi o to, że on fizjologicznie nie jest mężczyzną. Otóż gospodarz robi wtedy decentralizację. Państwo przyznaje się publicznie, że nie jest wydolne w tej sytuacji. Żadne państwo, nawet najsilniejsza ekonomia amerykańska, nie jest wydolne opanować taką sytuację samodzielnie. Wtedy się robi decentralizację i się mówi: ludzie, jeżeli ktokolwiek z czegokolwiek, przedsiębiorstwo, Polfa, prywatna gorzelnia potrafi wyprodukować jakikolwiek płyn do dezynfekcji, ocet, alkohol stężony, to proszę to robić. Żadnych akcyz, uwalniamy wszystko, rezygnujemy z rzeczy niepotrzebnych, typu akcyza, ograniczenia, sanepid, inne cuda. Produkujcie co kto może, bo państwo z powietrza nie weźmie. Maseczki, siadajcie do szycia. W Ameryce, gdy była druga wojna światowa, była taka akcja, żeby ludzie przy domu zakładali ogródki warzywne, bo było jasne, że Ameryka powalona drugą wojną światową, przynajmniej na początku, musi ją wygrać i w związku z tym linie przesyłu żywności do miast zamrą na czas jakiś. System stanie się niewydolny. Ludzie produkowali w przydomowych ogródkach na prośbę prezydenta.
No tak, i ruch.
Produkowali wystarczająco żywności, żeby podwoić produkcję całej Ameryki. I nie trzeba było dostaw, nawet przy Białym Domu był ogródek warzywny na pokaz. Takimi rzeczami powinna się władza zajmować. Powinna się przyznać, jesteśmy niewydolni, ludzie, pomóżmy sami sobie.
Tak, panie Wojciechu, no ale że...
Niech babcia szyje maseczki, jakiekolwiek.
I
W sprawie kupowania w Chinach nie wolno w Chinach kupować.
rząd kupuje, panie Wojciechu, i prezydent się chwali tym, że rozmawiał z prezydentem Chin czy tam innym ważnym partyjnym dygnitarzem i transporty z Chin docierają do Polski. Masę. No.
To jest kolejna granda. Czesi się przejechali, 80% testów kupionych w Chinach nie działa. Hiszpanie się przejechali. Chińczycy toczą wojnę ekonomiczno-biologiczną ze światem teraz i kupowanie od nich czegokolwiek to jest sprowadzanie sobie zagrożenia życia, że wydamy pieniądze, kupimy i potem nie będzie działać albo będzie zatrute. To trzeba uruchamiać produkcję na miejscu, a nie czekać na kontenery za 2 miesiące, które z Chin dopłyną już jak będzie za późno na wszystko.
Też się dziwiłem, że rząd tak się chwali tym, że z Chin sprowadza, kiedy można byłoby to u nas zrobić, tak mi się wydaje, bo w końcu zamykane są zakłady pracy, które nie mogą pracować, bo tam jakiś dostawca był z Chin, części podzespołów. Sądzę, że mogłyby te zakłady, tak jak Trump przedstawia produkcję w Stanach Zjednoczonych koncernów samochodowych, produkować, proszę pana, na przykład maseczki, bo to technologicznie przecież nie jest za bardzo skomplikowane, panie Wojciechu, proszę państwa.
Ale moja matka chrzestna szyje maseczki, ksiądz jej dostarczył z parafii materiał od kogoś, kto przyniósł i posadził ciotkę, bo wiedział, że ona była krawcową kiedyś, siedzi przy maszynie, szyje te maseczki. Jakie by nie były, są lepsze niż zerowe. No więc tym się powinniśmy zajmować, a nie importem od zbrodniarzy chińskich. Komunistyczny, kłamliwy reżim, który ukrywał przed całym światem, nie pozwalał, żeby lekarze tam pojechali, nasi, z Włoch, z Hiszpanii, z Ameryki, zbadać, co się dzieje. Nie pozwalali sobie pomóc. I to spowodowało wybuch na cały świat tej epidemii.
Epidemii. A ta epidemia, panie Wojciechu, tak przy okazji spowodowała, że o wielu sprawach, o których do tej pory się mówiło, do pory tej epidemii, że wiele spraw zostało wyciszonych. Nie będę mówić o tym, jakie w Chinach panują stosunki, proszę pana, rząd, obywatele, jak się wyzyskuje ludzi, że są wyroki śmierci i tak dalej, i tak dalej. W Polsce też wiele spraw zostało wykrytych i nie wiadomo, kiedy się do tego wróci. Musimy dzisiaj kończyć. Zdrowia życzymy, panie Wojciechu.
Tak, mocnego zdrowia wszystkim. Ja jeszcze propaguję taką akcję. Wielu osobom to pomaga. Jak osoby są wierzące, pan tego nie zrozumie. Na Boże Ciało pewnie pan widział, że wystawia się obrazy w oknach. Ktoś ma mały obrazek Matki Bożej Częstochowskiej, wystawia w oknie, bo monstrancja będzie szła w procesji. Jest taka w Polsce akcja, że skoro kościoły są zamknięte, to wystawiajmy sobie naprzeciwko obrazki święte. Wystawię Matkę Bożą Częstochowską w moim oknie, tak po prostu, żeby do tej akcji się przyłączyć, ale moja mama w bloku mieszka, na przykład 15-piętrowym i na Boże Ciało zawsze jej było przyjemnie patrzeć, że naprzeciwko w tym bloku trochę obrazków, ktoś flagę jakąś wywiesił na Boże Ciało. No jak się nie możesz człowieku pójść do kościoła pomodlić, to coś takiego zrób. Ludzie...
Czyli teraz pan namawia, żeby na święta Wielkanocne to zrobić.
Nie, żeby teraz od razu wystawić.
Aha.
Tak jakby było Boże Ciało, żeby wystawiać te obrazki święte w oknach, niech stoją do czasu przejścia epidemii.
Niech stoją, panie Wojciechu. Wiara pomaga niektórym ludziom. Ci, którzy nie wierzą w tego Boga, w którego pan wierzy, może w co innego wierzą, więc niech wierzą i niech pomaga.
Są w mniejszości, proszę pana, tacy jak pan są w mniejszości, więc tutaj demokratycznie.
No nie wiem, jakby tak cały świat policzyć, to nie wiem, czy w mniejszości. Ale rozumiem.
O Polsce teraz mówię. Każde działanie, które podnosi ducha u kogokolwiek, jest pożyteczne, a nie ducha gasi.
Wszystkiego dobrego, zdrowia życzymy. Do usłyszenia za tydzień.
Był to radiowy przegląd prasy. Komentowali Wojciech Cejrowski i Andrzej Rudnik.